Panu podziękować za szczególne zaangażowanie i dbałość o organizację bazy dydaktycznej, za to wszystko, co Pan dla nas zrobił, za te miliony złotych, które dzięki Pana zaangażowaniu zostały wpompowane w to, abyśmy mogli uczyć się w takich warunkach, za szczególną troskę w wyposażeniu szkoły i zawsze dobre słowo, na które możemy liczyć. Panie burmistrzu, proszę przyjąć podziękowanie. I takie skromne. Tak jest. I takie skromne. Szanowni Państwo, nie przypuszczałem, że tak szybko powiem to słowo, <clears throat> ale dzisiaj jest ostatni dzień oficjalnej współpracy z człowiekiem, z którym współpracuję już bardzo wiele lat, który przez wiele lat był przewodniczącym Rady Rodziców i z własnej woli, nieprzymuszonej woli rezygnuje ze współpracy z naszą szkołą. Panie Wojtku, nie wstyd Panu? Ale proszę Państwa, należy dziękować za to, co dobre. Panie Wojciechu, proszę przyjąć takie chociaż skromne podziękowanie za tą współpracę wieloletnią, za to, że Pan zawsze był największym krytykantem, ale takim konstruktywnym samego dyrektora szkoły, za to, że trzymał Pan sztywną ręką kasę tej Rady Rodziców, której mogliśmy lepiej wydać, ale po prostu myślę, że wszystko to było za zgodą. Panie Wojtku, a tak zupełnie na poważnie, będzie nam Pana brakowało. Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, i pozwólcie, że podziękuję jeszcze jednemu przedstawicielowi naszej Rady Rodziców. Ta pani zawsze była w trudnych chwilach, nawet jeśli była pandemia koronawirusa, zawsze się zjawiała w szkole, zawsze służyła mi dobrą radą, zawsze mi pomagała jako przedstawiciel Rady Rodziców, bo pan Wojtek to jest osoba, która rządziła, a od brudnej roboty zawsze był ktoś inny. Dlatego Pani Agnieszko, pozwoli Pani, że w sposób oficjalny Pani podziękuję. Ale Pani Agnieszka zostaje. Jeszcze ma dziecko w szóstej klasie, także jeszcze będzie w siódmej, także jeszcze przez 2 lata namówimy do pracy. Pani Agnieszko, bardzo dziękuję za współpracę. Szanowni Państwo, i w zasadzie to tyle na koniec. Bardzo dziękuję jeszcze wszystkim tutaj obecnym za przygotowanie tak fajnego apelu w rygorze sanitarnym. Ja wiem, że stać było klasę ósmą, rodziców klasy ósmej na coś więcej. Bardzo dziękuję uczniom i rodzicom za przyłączenie się do inicjatywy zbiórki pieniędzy zamiast kwiatka. Myślę, że ten szczytny cel bardzo dobrze wspomoże nasze społeczeństwo w bycia dobrym. Myślę, że to jest taki tylko zaczynek, aby dzielić się tym, co mamy, z innymi potrzebującymi i mam nadzieję, że będzie to tradycją naszej szkoły, aby w tak pięknym dniu jak dzisiaj zamiast tego kwiatka można było przeznaczyć naszą hojność, naszą dobroć na szczytny cel.